Dobra. Dobra.
No, że pierwszym pomysłem na danie to jest takie, że robisz po prostu galaretkę w pomarańczy przekrojonej na pół, trzeba ją najpierw i zrobić w niej galaretkę i masz taką galaretkę w pomarańczy. Fajny sposób, jak po prostu nie masz zbyt wiele pomysłu, a chcesz coś zrobić, to galaretka w pomarańczy to jest naprawdę dobry pomysł moim zdaniem, bo niby takie chujowe, normalna galaretka, ale podana w ładny sposób. No i kolejnym pomysłem to jest takie bardzo dobre ciasto, to jest już chyba nasza rodzinna tradycja, że je robię. Na samym dole masz jakby spód, który jest z ciasta kruchego.
A czekaj. A jaką wybrać drużynę?
Mam taki, co?
Jaką wybrać drużynę?
Czerwoną. Aha, jeszcze nie wybrałem, a co?
Niebieską ja jestem, jakby coś.
Dobra, no to już, kurde. W końcu blue i sześciany, a nie red i sześciany.
Dokładnie.
No, wracając do ciast. Kolejnym przepisem na ciasto, znaczy kurwa ciasto, no w sumie nie jest to ciasto, to jest takie ciasto, które jest zrobione z ciasta kruchego na spodzie. Mam bardzo fajny przepis na ciasto kruche ze szkoły.
No.
To polega głównie na tym, że są tam shit, że są tam żółtka, które są ubite na pianę z cukrem pudrem i do tego wiadomo mąka zmiksowana z masłem. Bardzo dobry przepis. Aha, jeszcze ekstrakt waniliowy, wiadomo.
No.
No i tak to mniej więcej ten przepis wygląda po prostu. No i to się tam piecze, wiadomo. I potem na górze jest galaretka malinowa i sekretem tego ciasta jest dodanie do galaretki malinowej troszeczkę takiego pire z prawdziwych malin. Ja używam malin mrożonych, bo łatwiej się z nich wyjmuje nasionka. Nikt nie lubi nasion w jedzeniu.
No tak.
No i dalej jest taki krem z bitej śmietany ubitej i serka mascarpone, a na samym szczycie jest beza, która powstała z białek, które zostały nieużyte do produkcji ciasta. Znaczy spodu kruchego, bo tam są same żółtka. A ty coś robisz?
U mnie to w tym roku to za bardzo nie będzie nic. Udało mi się.
No.
<clears throat> Za bardzo nie mam rzeczy, ze względu na to, że bo nie mamy. No nie mamy jeden pomysłu, ale na przykład przez kilka lat namawiam mamę,
No.
żeby zrobiła takie coś, że są takie kuleczki i w środku jest bita śmietana i to się składa z takich taką jakby choinkę i u góry są takie jakby to powiedzieć, takie włosy z Karmelu.
O, ja wiem, o co ci chodzi. To się nazywa chyba kukombusz, czy jakoś tak.
Nie kojarzę.
Ostatnio się dowiedziałem, że takie coś istnieje i strasznie mi się podoba.
No.
Taka wieża z tego. To ciasto się nazywa ciasto ten. Kurwa, jakie? Czekaj. Ciasto z mąki parzonej, o. Bo jest ciekawe, bo nie dodaje się do niego żadnego proszku do pieczenia ani drożdży, tylko jakby się je zaparza w garnku, że gotujesz wodę z masłem, cukrem i solą, potem do tego dodajesz mąkę i jak się ostudzi jajka i ta para pozwala na, że temu ciastu urosnąć.
O. No i właśnie tak mniej więcej 2000.
I dlatego jest takie puste w środku.
Aha. No ja się tak namawiam od mama, zrobiła to kiedyś w 2015, no to dziś namawiam ją, żeby zrobiła. Żeby znowu to zrobiła.
I to chyba nie jest śmietana bita w środku, tylko to się nazywa custard.
Znaczy prawie 5 lat temu to jadłem, więc trochę nie pamiętam.
Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. A, no to jest taki bardziej budyń, tylko że nie zagęszczany skrobią, tylko żółtkami. No, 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 to jest naprawdę coś fajnego.
I jeszcze lasagna będzie. Ale taka zwykła, no to <clears throat> nie ma co omawiać. I jeszcze tata ma pojechać po bułki cynamonowe do Ikei.
O, czemu aż do Ikei?
A gdzie ma kupić? Znaczy gdzie ma kupić? Ikei tylko są.
Tak?
Aha.
Samemu można jeszcze zrobić.
No można, ale.
Ja pamiętam, że na święta sam robiłem i wyszło całkiem fajnie. O, i dzięki temu przepisowi dowiedziałem się o takim czymś, co się nazywa tangzhong. To jest bardzo ciekawa rzecz. Musisz jakby. Dawaj jeszcze jedną rundę, bo fajnie było.
Aha.
Tylko teraz dawaj na czerwoną drużynę.
No dobra.
No, to się nazywa tangzhong i polega na tym, że musisz mleko, mąkę i wodę, tak niedużo, 20 ml każdego, dać na patelnię i gotować, aż się z tego taka kluska zrobi. I potem po prostu dodać to do ciasta i dzięki temu ono jest takie niesamowicie miękkie. Nie mam pojęcia, jak to się dzieje, ale to działa i to sprawdziłem i to prawda i wow.
Ej, ja w ogóle to taka jedna rzecz mi się przypomniała.
No,
Pamiętasz, co wczoraj gadaliśmy? Tam pod koniec o tym Roxenberry i tych innych rzeczach.
no co?
No to robiliśmy.
Aha.
I tak miałem zawahanie, czy to wrzucić, czy nie wrzucić. I potem koniec końców uznałem, że nie, bo jeszcze coś się może stać złego i nie, koniec końców tego nie zrobiłem.
Jezu. No. Myślę, że nie.
Ciekawa ta gra. O, aha, widzę, ty, czekaj, bo to żeby jedna strona wygrała, musi najpierw dostać 100 zabójstw. Ciekawe.
O. A tego nie widziałem. Jeszcze mam jedną fajną minigierkę.
Tak, tutaj masz. Dobra.
A ja tak się przyzwyczaiłem do czerwonych, że zabijamy, więc że biegnę cały czas za czerwonymi i próbuję do nich strzelać.
Na shit. Dobra, ile masz zabójstw? Ja na razie całe 3.
Ja mam cały jeden. Oj, oj.
O, ale mi się snajpa udała. O! O!
Ej, słyszysz mnie?
O, chyba zaraz znajdę się.
Aha. To napiszcie swoje wypieki ciekawe, jeżeli macie jakieś. I co? Cześć.